Wilga zwyczajna, 10 ciekawostek i zacznijmy od tego, że po pierwsze są to ptaki wędrowne, ptaki, które u nas prowadzą lęgi. Przylatują do nas w kwietniu, w maju, odlatują w sierpniu, we wrześniu, więc są dosyć krótko u nas, ponieważ to jest czas, który jednak jest wystarczający, żeby przeprowadzić u nas te lęgi. Jeśli chodzi o teren występowania w czasie lęgów, jest to Europa, poza tymi najbardziej na północ wysuniętymi obszarami. Do tego Azja, Azja Zachodnia, aż po południową Syberię, aż po góry Ałtaj. Do tego Azja Mniejsza oraz Afryka Północna. Jeśli natomiast chodzi o zimowiska, to one zimują w Afryce, na południe od Sahary. Więc ten ptak, nie aż tak duży ptak, nieduży ptak, o tym będzie w punkcie trzecim, odbywa bardzo dalekie podróże. Jeśli chodzi o drugą ciekawostkę, to jest to ptak bardzo charakterystycznie ubarwiony. Samce są żółte, złoto-żółte, z czarnymi skrzydłami, z czarnym ogonem, z takim czarnym paskiem koło oczu. Samice są troszkę bledsze, bardziej wpadają w taki zielonkawy kolor, nie są tak imponująco ubarwione. Do tego nie mają czarnych skrzydeł, tylko brązowe, nie mają również tych pasków przy oczach, ich dzioby są ciemniejsze. Ale pomimo tego, że to jest ptak, który chyba jest jednym z tych najbardziej widocznie ubarwionych ptaków, no to bardzo powinien rzucać się w oczy, to są to ptaki bardzo trudne, jeśli chodzi o obserwację. To ptaki bardzo płochliwe, to ptaki, które się ukrywają, to ptaki, które żyją w koronach drzew i ich obserwacja jest bardzo, bardzo trudna. Oczywiście możemy je usłyszeć, możemy cieszyć się ich śpiewem, ale jeśli chodzi o obserwację, to pomimo tego, że mogłoby się wydawać, że tego ptaka jest bardzo łatwo zauważyć, to jest to czymś bardzo, bardzo trudnym. Płochliwy, nieufny, więc szkoda, że tak wspaniale wyglądający ptak nie jest ptakiem, którego możemy obserwować w łatwy sposób. Jeśli Wam to było dane, zapraszam do skomentowania. Gratuluję. Jeśli chodzi o trzecią ciekawostkę, to dotyczy ona wielkości. Jeśli chodzi o długość ciała, to jest to 19-25 cm, rozpiętość skrzydeł 43, 47, 48 cm, masa od 50 do 90 gram. Więc są to ptaki nieduże. I tak, kiedy podziwiamy bociany, które odlatują i wiemy, że muszą pokonać te wiele tysięcy kilometrów i sobie wyobrażamy, jak one dają radę, to właśnie spójrzmy na te mniejsze ptaki, mniejsze nawet niż dzisiejszy bohater wilga zwyczajna, które również pokonują tak gigantyczne odległości. Jeśli chodzi o siedlisko, to będzie to czwarta ciekawostka i są to ptaki, które żyją w lasach, w miejscach, gdzie są właśnie odpowiednie ilości drzew, które zapewniają i ochronę, i miejsce, gdzie mogą prowadzić lęgi, zbudować gniazdo oraz odpowiednią ilość pożywienia.
Oczywiście zdarzają się również na terenach rolniczych, tylko że tam muszą być oczywiście drzewa. I są to najczęściej lasy liściaste i mieszane, ale mogą również występować na przykład na skrajach lasów sosnowych, w parkach, w sadach, w miejscach, gdzie po prostu jest i dla nich bezpiecznie, gdzie mogą się w tych koronach drzew schować, czy też tam żyć, oraz jest odpowiednia ilość pożywienia. Jeśli chodzi o Polskę, to raczej, tak jak powiedziałem, występują na terenach nizinnych, zwłaszcza na terenach pojezierzy, ponieważ tak, jeśli chodzi o te lasy, jeśli chodzi o te parki, to one preferują miejsca, gdzie w pobliżu są rzeki, gdzie są jakieś jeziora, zbiorniki wodne. To naprawdę ułatwia im po prostu życie. Jeśli chodzi o tę populację europejską, to w przypadku tej populacji zachodnioeuropejskiej często podkreśla się, że one raczej żyją tam w lasach bardziej otwartych, bardziej widnych. Natomiast jeśli chodzi o populację w Europie Wschodniej, to one również tam doskonale radzą sobie, jeśli chodzi o bardziej zwarte kompleksy leśne, czyli lasy bardziej takie gęste, z większą ilością drzew przypadających na kilometr kwadratowy. Tak to może ujmijmy. I tak oczywiście może się zdarzyć, że spotkamy tego ptaka na otwartej przestrzeni, ale tylko wtedy, kiedy musi zdobyć pożywienie, a nie jest to możliwe na przykład w lesie. Więc ptak żyjący w lesie. Więc są to ptaki żyjące w lasach. Piąta ciekawostka to tradycyjnie co jedzą wilgi. A wilga zwyczajna żywi się głównie pokarmem pochodzenia zwierzęcego, ale jeśli jest tylko taka możliwość, również uzupełnia swoją dietę o pokarm pochodzenia roślinnego. Gdy mowa o tym pokarmie pochodzenia roślinnego, zwierzęcego, przepraszam, to są to owady oraz ich wszystkie formy rozwoju, do tego na przykład gąsienice, czy też poczwarki, które nie są zjadane przez inne ptaki czy też zwierzęta. Wilgi je zjadają. Wilga nie ma z tym problemu, nawet lepiej, ponieważ inne zwierzęta i ptaki ich nie zjadają, to taka wilga może je zjadać i nie ma z tym żadnych problemów. Więcej jedzenia to przecież lepiej. Dodatkowo oczywiście poza bezkręgowcami zjadają też drobne kręgowce, czyli malutkie ssaki, jaja, ptaki również. Jeśli chodzi o pokarm pochodzenia roślinnego, są to jagody, owoce, są to niekiedy nasiona, tylko że oczywiście to tylko wtedy, kiedy jest łatwo dostępne i na przykład dostęp do tego pożywienia pochodzenia zwierzęcego, na przykład do owadów, jest trudniejszy. Szósta ciekawostka. Gniazda. Gniazda są budowane na wysokości kilku metrów, najczęściej na drzewach liściastych, w dosyć dużej odległości od pnia.
Pomiędzy, czy też na rozwidleniu cienkich gałęzi, ponieważ gdy mamy to rozwidlenie, to to gniazdo, taki koszyczek jest budowany pomiędzy tymi gałązkami, pomiędzy tymi gałęziami na tym rozwidleniu. To jest bardzo fajnie zbudowane, doskonale zbudowane gniazdo z włókien roślinnych, z trawy. Buduje go samica. Tutaj samiec niekiedy przyniesie jakiś materiał, ale głównie robi to samica. I to gniazdo jest właśnie w takim bezpiecznym miejscu. Nie tylko wysoko, ale też oddalone od pnia, na cienkich gałązkach, tak żeby dostęp do niego dla jakichkolwiek zwierząt był utrudniony. Nie mówiąc o tym, że wilgi bardzo odważnie i skutecznie potrafią bronić i gniazda, i jaj w nim złożonych, i piskląt. Wilgi są bardzo zażartymi obrońcami i bardzo skutecznymi obrońcami. Więc nie tylko to gniazdo świetnie wygląda, jest umieszczone pomiędzy tymi gałązkami i się trzyma bardzo mocno. Ta konstrukcja jest bardzo stabilna, ale też wilgi, rodzice przyszli czy już, bardzo mocno bronią swoich młodych czy też jaj. I oczywiście te gniazda zbudowane w koronach drzew bardzo trudno, przynajmniej w czasie wiosny i lata, zaobserwować. One są umieszczone w miejscach bardzo trudno widocznych. To nie jest tak, że to jest na otwartej przestrzeni. Nie. One są tak zbudowane i w takich miejscach zbudowane, żeby ich nie dało się zlokalizować. No ale może przejdźmy do siódmej ciekawostki, czyli do lęgów. I wilgi wyprowadzają tylko jeden lęg rocznie. Tutaj nie powiedziałem w pierwszej ciekawostce, że jeśli chodzi o wilgę zwyczajną, jest to jedyny przedstawiciel wilgowatych, który żyje tak daleko na północ, który prowadzi lęgi tak daleko na północ, ponieważ wilgi to ptaki wilgowate, to ptaki ciepłolubne. No ale wilga zwyczajna, szczęśliwie dla nas, prowadzi lęgi również na naszych terenach, czyli tak daleko wysuniętych terenach na północ. I jeśli chodzi o te lęgi, to samica składa od 3 do 5 jaj i wysiaduje je tylko samica przez 13-15 dni od zniesienia ostatniego jaja. Jeśli chodzi o pisklęta, to są to gniazdowniki, czyli one zostają w tym gnieździe i są w nim przez około 2 tygodnie. Troszkę niekiedy dłużej, o 2-3 dni, ale około 2 tygodnie. I one po opuszczeniu tego gniazda są nadal przez jakiś czas dokarmiane przez rodziców. I ta więź pomiędzy rodzicami a młodymi jest utrzymywana aż do odlotów, czyli aż do momentu, kiedy one odlatują. Oczywiście wtedy się rozdzielają, ale jeśli porównamy to do innych ptaków, to raczej jest to przypadek rzadko spotykany. Tutaj, kiedy te młode są już zdatne do lotu, są samodzielne, to najczęściej ta więź rodzinna przestaje istnieć. Tu jest inaczej. Aż do właśnie tego momentu, w którym Są odloty, ta więź jest utrzymywana. Może ósma ciekawostka, to ptaki, które bardzo charakterystycznie śpiewają. I tak jak powiedziałem, zaobserwować jest je ciężko, znaleźć ich gniazdo jest ciężko, ale jeśli chodzi o śpiew, ten bardzo charakterystyczny śpiew, one są dosyć często słyszane. Nie wiem, czy wspomniałem, że gdy chodzi o miejsca, gdzie występują, są to również parki, więc również troszkę bliżej nas da się je spotkać. No niestety nie aż tak blisko, jakbyśmy chcieli. Niektórzy z nas chcieli, ale jednak trzeba o tym pamiętać. I ten śpiew jest łączony z tym, że może spaść deszcz, że będzie padało, ponieważ wilgi bardzo chętnie śpiewają wtedy, gdy jest na przykład duża wilgotność w powietrzu, nie tylko wtedy, gdy szukają samicy, czy też śpiewają, żeby zaznaczyć, że to jest ich terytorium, ale również kiedy jest na przykład wilgotno. Więc ludzie zauważyli, że kiedy śpiewa wilga, to będzie oczywiście padał deszcz. Dodatkowo może tutaj jeszcze powiedzmy, że jeśli chodzi o wilgi, to one kiedyś były nazywane zofijkami. Od imienia Zofia, ponieważ ich śpiew miał przypominać właśnie słowo Zofia. Dodatkowo przylatują w maju, czyli wtedy, kiedy jest Zofii. No i tym sposobem wilgi zwyczajne były nazywane zofijkami. Kolejna, już przedostatnia rzecz, to to, że jeśli chodzi o wilgi, to te pary są monogamiczne i w danym miejscu na przykład ta para może mieć gniazdo, może nie idealnie na tej samej gałęzi, ale w jej pobliżu. Tutaj bardzo często te wilgi wracają w to samo miejsce. Samiec najczęściej wraca wcześniej od samicy, no, żeby ten teren nie został już zajęty. Ale tak to poza tym okresem, kiedy no, są lęgi, okres godowy, to one są ptakami, które żyją samotnie. Okej, może dziesiąta, ostatnia ciekawostka. W Polsce oczywiście są pod ścisłą ochroną. Szacuje się, że ich populacja to do pół miliona par lęgowych, czyli może się wydawać dużo, ale w porównaniu do innych ptaków lęgowych u nas to jest na przykład dziesięciokrotnie mniej niż inne te ptaki, których jest zdecydowanie więcej, dlatego mówi się, że to jest ptak, który jego występowanie jest takie raczej średnie. I pomimo tego oczywiście jest pod ścisłą ochroną, bardzo dobrze. Trend na świecie jest uznawany za trend taki stabilny i uważa się, że ta populacja wilgi to od kilkunastu do 30 kilku milionów, więc u nas jest tylko część tych wilg, ale na przykład populacja europejska to ponad połowa z tej populacji światowej.
Czyli od 9 do nawet 20, prawie 20 milionów wilg żyje w Europie, to znaczy prowadzi lęgi. O tym warto wspomnieć, że no, ilość tych ptaków par lęgowych, no oczywiście na koniec sezonu się podwaja, niekiedy potraja, no najczęściej podwaja, jeśli chodzi o te młode. Ale jeszcze raz trzeba zaznaczyć, że jeśli chodzi o te młode, to wilgi zajmują się nimi bardzo dobrze, chronią je bardzo dobrze. Ta opieka, która jest nad tymi młodymi pisklętami, jest bardzo, bardzo skuteczna. Ok, kończmy. Dziękuję, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Dziękuję, że komentujecie. Wiecie coś więcej o wilgach? Zapraszam do sekcji komentarzy. Spotkaliście kiedyś wilgę? Też zapraszam do sekcji komentarzy. Widziałem wilgę. To jest bardzo piękny ptak, no ale telefonem zdjęcia raczej się wyraźnego nie zrobi, ale nawet to, że się widziało, to świetna sprawa. Ponieważ w mojej okolicy no, zdarzają się oczywiście wilgi. I tak u mnie też się mówi, że kiedy wilga śpiewa, będzie padał deszcz. A jak jest u Was? U Was też jest takie powiedzenie? Okej, może kończmy tą dyskusję. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, polecacie, co też jest bardzo ważne. Zapraszam do tego polecania wśród znajomych, na swoich mediach społecznościowych, w jakiejkolwiek formie. Zapraszam też na inne materiały, nie tylko te o ptakach, ale też o owadach, zwierzętach, zwierzętach wodnych, rybach i nie tylko. Niedługo będą również inne zwierzęta, nie tylko też tych, które występują w Polsce, ale też które występują poza Polską i oczywiście o roślinach. O wszystkim, dosłownie o wszystkim. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam Was ponownie.